Ale teraz wypiję sobie puszkę coli.
No dobrze, kofeinka.
Tak jest, potrzeba teraz rzeczywiście kofeinę. Proszę państwa, mam tu Coca-Colę, puszkę Coca-Coli znalazłem z cukrem. Dobry izotonik. Bardzo fajna sprawa, na jakieś większe ruchy. I znalazłem w szafce Prince Polo zielone.
Serio?
I zjem sobie je.
Ja nie...
Wypierdoli mi glukozaminę i będzie zajebiście. Nie, to Prince Polo takie... Kiedyś smakowało lepiej. Nie, jeden gryz mi wystarczy. Jakieś takie... Coś tu nie gra, może podrabiane. Wiesz, że mogą podrabiać właśnie takie słodycze albo Coca-Colę? Łatwo to potem sprzedać.
Kto ci to mówił?
Nikt tego nie sprawdza.
Ty kurczę, co tak długo ci szuka tej gry?
Może już tak jestem, wiesz, już tak jest popierdolone to wszystko. Stary, ja dzisiaj przegrałem tyle gier, ja, ja, ja wczoraj sobie grałem, ja lubię grać w ligę, ale...
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
Szaleństwo czasem się dzieje. Co się stało z tym Galio? A, to się wszystko kurwa stało.
Tutaj widzę jeden gale jeden jedenaście, jeden pięć, pięć jedenaście, jeden jedenaście.
No właśnie ten build chyba, wiesz? Mechanicznie wszystko siedzi. Wiesz, ja zaczynam na przykład dwa zero, jeden zero ja jestem, a potem piętnaście fragów wyjeb, wyjebek się pojawia. Możliwe, że ja za wysoko wychodzę. Na to zwróciłeś uwagę.
No tak, musisz na minimapę patrzeć. Bo spikuj Galio, żeby wiedzieli mniej więcej co, jaki team... O, idealnie, już mi się to podoba. Xin Zhao. To tą Syndrę Tako.
Dobra, teraz jest kurwa grane, nie? Czy co, pikować to Galio? Kto mnie tak bardzo kontruje?
Eee, nie, nie wiem w sumie.
K'Sante.
<laughs> No w sumie ta. Możesz zbanować K'Sante jak chcesz. Generalnie nie ma jakiegoś takiego mega ciężkiego matchupu. Pewnie Cassiopeia jest ciężka, ale to kto, kto będzie, kto będzie grał Cassiopeią?
Sydra czasem może cię odepchnąć.
Generalnie z tego co pamiętam, to, to odepchnięcie Syndry możesz ten, na E jakby przerwać. Chyba.
Już dyskusja na temat supporta. Mamy Sennę, no wolałbym tego Thresha.
Kurczę, nie podoba mi się, że Gwen mają, ale it's fine.
Ja pierdolę.
Dawaj Galio.
Na pewno?
Ta.
Dobra, ale teraz wiem, co robimy, tak?
To,
Electrocute, tu zostaje, tu wszystko wiem, jest chuj w dupę i sześćdziesiąt H P.
to, ten, ten bone plating w zależności na kogo grasz też. Bo jak na przykład grasz na Ekko, to Ekko wygrywa z tobą jak E musi wejść, nie? A na przykład teraz Syndra, to ci się bone plating nie przyda, no bo na co, na Q? Wiesz jak działa, wiesz jak działa bone plating, nie?
Okej, czy na e, Mela takiego. Yy, jak działa bone plating? No, coś tam kojarzę, no, zaraz sprawdzimy. Yy, no, mniej dostajesz damage'u, nie?
No tak, tylko że na trzy hity czy tam, wiesz.
Tak, na trzy hity, nie? Czy jak ktoś ci combo wsadza, nie?
Czyli na przykład na Ekko.
Takie eko, no.
No tak. LeBlanc, Ekko.
Genialne, ty, to może tak się też runy dobiera? Ja muszę na to lepiej patrzeć, ja muszę czytać te rzeczy, które są napisane tutaj.
Tak. No tak. <laughs> Ciekawe, czy to nie jest Gwen nam idzie.
Mm. Albo Teemo nam idzie.
A może, ale Teemo kontrujesz. No bo on ci rzuca blinda i co? Uuu, ale team comp.
Co jest? Chyba trolują.
Okej, zmień runy.
A jakie?
No daj to samo, tylko jedno drzewko zmienimy. Nie wiem, kto jest nam idzie w ogóle, ale weź e, niebieskie. No i weź Scorch i Absolute Focus. To z prawej w drugim. Z prawej, no to i w ostatnim pierwsze. I H P zmień.
I Ignite'a wejść.
Dobra, zaczynamy. Ciekawe, na kogo będę grał, widzowie. Lubicie jeść gówno? Z dupy? Bo ja uwielbiam. Niam, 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 niam. A, idę to polo odnieść. Oj, skurwysyny z czatu. Męczący jest ta nauka Ligi Legend. Powiem wam, że ciężko się tak uczy, wiecie? Bo ja nie nauczony jestem uczyć. O, uczony się uczyć. Siedziałem w ostatniej ławce i... i myślałem tylko o dziewuchach.
I na kogo grasz?
Hmm, może to być Ziggs, ale może to być... Milo? Nie no, nie wiem, stary, na kogo gram.
O kurde, na milion, na milion grasz. No to kup tego Doran Ringa.
I don't know.
Ta.
I bet it.
Kurwa, na Milo, na midzie? O chuj tu chodzi, dobra.
Ty, jest taki jeden, co taki trener, co grał sobie ty, może to jakaś Smurfa grasz, kurczę.
Poważny jest jakiś trener, co to gra?
Ta. Ale generalnie wydaje mi się, że na trójce też wygrywasz, tylko musisz uważać na jej Q, bo ona ci przerywa S Q. Podejdź do Xina, idź do Xina.
It's time to move. Shake off the moss.
I możecie iść tak jakby przy tej, no możesz przejść tutaj, nie widać cię. No Xin nie poczeka, ale idźcie tam, poszukać czegoś. Do bota. Spinguj ten tribush na bocie. No i możecie iść tak jakby od Grompa, nie?
What should I break next?
Mo- zawsze możesz im spingować ten drogę, nie? Jak, jak widzisz, że oni nie wiedzą. Raczej ktoś wam ucieknie, ale... O! Demon King jest twój! O, już nic. It's fine. Mogłeś spróbować w ogóle flash...
No, no, chciałem. Demon King?
Which way's the fun?
Ta, ta. Mogłeś...
Co znaczy Demon King?
<laughs> No, ten ziomek miał taki nick, ten skin.
A.
Mogłeś generalnie spróbować splashować z W, ale to bez różnicy.
No nie miałem W, miałem już kół, ale rzeczywiście mogłem wcześniej wziąć, tak, tak.
No teraz po prostu farm jak najlepiej.
Dobra, w farmieniu jestem akurat bardzo dobry, tylko ja wcześniej się troszkę zestresowałem.
A.
Ja mam taką swoją autorską far- koncepcję na właśnie farmę, nie?
No.
Wszystko jest dobrze przekminione, mordko.
O! Możesz zejść tam, chociaż nic się raczej nie wyda.
Nic się nie wydarzy.
I love Demacia.
Tylko tak, żebyś też miniony rzucał to Q.
It's the only place I
W sensie...
Oczywiście. Wejdź.
We The best offense is a good magic-absorbing colossus.
Lepiej było E wziąć, ale to nic. Bo z W i tak nic nie zrobi.
What do you?
No a W przecież troszkę barierki mi da daje, nie? Czy nie? Okej, czyli E.
My wings. Back.
Jak unikasz, to nie potrzeba barierki, nie? Sp- spuszuj tego wave'a, jak będziesz miał Q. I zejdź gdzieś. Musisz... Zobacz na topa. Zobacz na topa. Okej. Mo- możesz zejść, zobaczyć chwilę. Postaw warda na raptorach. Okej. Cofnij się, cofnij. A? No cofnij się, bo nas wardowała, zwardowała, cofnij.
Tak? Ale...
Tak, tak. Bo widziałeś, że ona zwardowała Pixel Busha, więc nawet jakbyś tam zszedł, to ona się cofnie i stracisz czas tylko.
Let's move. I've got people to inspire.
A nawet creepów nie straciłeś, więc... A jakbyś się jeszcze wcześniej cofnął, to może prio byś miał. I generalnie teraz będziesz patrzył tam, gdzie Xin, możesz jej dać puszować. No. No może... Tak obijaj wave'a, tak wiesz. No rzuć Q w wave'a. Nocturne jest w topside, więc do botside'u stój. Do, do dolnej ścianki stój, bo Nocturne jest u góry.
Okej, a skąd ty to wiesz? Widziałeś go?
Widziałeś go na wardzie, no.
Aha, czyli przelatywał tam. No i tak byłem skupiony na farmie, może ja powinien mieć oddzielny monitor z farmą, znaczy oddzielny monitor z mapą, a oddzielny monitor z gierką, nie?
Tak, tak. Bo... No, no. Puszuj wave'a cały czas.
Magic goes in, might comes out.
O, dobrze. I będziesz mógł zejść na bota. Nie wiem, jaki tam jest wave, ale spuszuj to jak najszybciej i zejdź do bota. Zobacz na bota. Okej. Okej, nic tam nie zrobisz, więc możesz zostać na midzie po prostu.
Chyba nie ma po co. Mo- co teraz mogę zwardować jako ten drugi ward?
Możesz swardować tutaj tego krzaka na rzece.
C, nie? To.
No.
By in a flash.
Czyli ten się nazywa C, dobra.
No tak sobie go nazwałem teraz.
No, no i cały czas puszuj, Q rzuć. No i to mi się podoba. Push i do topa teraz zejdziemy. Tylko całe miniony weźmy, nie? I Q możesz rzucić i już się cofać jakby.
Vanish.
A, i zobacz na górę.
Take their places.
Cofnij się tu.
Nie ma nic, no.
Must be magic.
Okej, zosta- zostań jeszcze jednego wave'a.
Okej.
Puszuj go od razu. I po tym wave'ie się cofniesz. To, czy ona cię obije, to jeśli cię nie zabija, a cię obije, to jest bez większej różnicy, bo i tak cofasz, nie? Okej. I zejdź do bot side'u, jak będziesz się cofał. Okej. No, no. Zobacz tam, czy oni nie będą... Okej, możesz zacząć cofkę. Generalnie jeśli oni teraz na przykład ktoś będzie widział, że idzie do tego, do Xina, to powinieneś zostać, nie?
Ale nikt nie idzie.
No, no to cofnij.
Co kupuję?
No i kup ten za tysiąc sto.
Ten Star Sesycz, nie?
Tak, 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 coś tam.
Czyli to.
I potkę tą za sto pięćdziesiąt.
Come with instructions.
Okej. Chyba ja nigdy nie kupowałem tej drugiej potki.
Ona jest lepsza generalnie, szczególnie jak w early game ją kupujesz. Generalnie teraz też powinieneś zmienić na przykład na czerwonego trinketa. Nie wiem, jak to się nazywa, wiesz, o co chodzi?
Yy, czerwony wart, tak?
Tą, tą, no tą soczewkę jakąś.
Deal.
Aha, to, no to wiem, o co chodzi. Taki radarek, no taki.
A. No i puszujesz wave'a i schodzisz do Xina. Możesz też szukać na niej E, nie? Bo ty wygrywasz. Chyba tego trade'a takiego E, W, Q wygrywasz. Okej. Nice. No i to mi się podoba, dobij, tak jest, Q. Weź jeszcze golda z tego kraga, aj! No nic, no. Chodź w nią, tak jest. Na wave'a.
Mo możesz na niej szukać to E i... O, Xin, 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 Xin,
Mhm. Ogólnie...
Completely unfair.
Xin, Xin.
I didn't ask.
Oj, może dasz radę? Uważaj. Będziesz trzeba na, na Malphite'a poczekać. No, do Malphite'a biegnij. No, mo możesz się teraz spróbować zone-shotować Gwen. O. Cofnij, cofnij. Nie tędy, nie, no, it's fine.
Feel the breeze!
Najlepiej ci teraz cofnąć.
Chyba muszę...
Wave'a będziesz miał do dupy, ale it's fine.
Ten damage na tych post na tych... Tej postaci, od kiedy Electrocute jest, to są w ogóle dwie różne rzeczy, no.
Kup to plus buta. Zmień na czerwony.
That builds into something.
Co to za ten jest ten szczur na twojej linii?
I wish to be someone who
To jest Teemo! Kapitan Teemo! <laughs>
Możesz go bić. No to wave, jak już po nim wychodzisz. Lepiej te pad towerem najpierw, bo ci padło parę. Zejdź do dołu.
Where's my time sapping man?
I możesz czerwonego zaraz użyć. No już. Okej. Możesz zostać w tym krzaku przez chwilę, w tym tutaj. W tym tamtym wcześniejszym. Albo możesz podejść. Tutaj to nie jest bezpieczne generalnie, ale raczej zginiesz. Oj, nice, nice. Do góry, do góry uciekaj. No cofnij, dobrze, dobrze.
Nice, ej, ale damage jest z tego, ja pierdolę! Electrocute! To jest kurwa coś niesamowitego na Galio. Co teraz robić?
Zobacz, no nic, kup pinka, pinka kupić na linię.
Nic nie kupować, nie?
Generalnie takie zejście na blue jest lepsze, jak spingujesz na przykład sennie, żeby z tobą szła.
I always wonder what lies beyond this land.
Okej, rzeczywiście, więcej pingować.
Albo jak wiesz, że Xin idzie, to wtedy wchodzisz. Ja miałem taki plan, że czekasz na Teemo, bo Teemo musi wrócić do bota, więc go one-shotujesz, jak przechodzi, nie?
Aha, jak przechodzi.
Spuszujesz tego wave'a i chyba zejdziemy do bota albo coś. Zobaczymy.
Better find down!
Tak, zejdź do bota, daj do C pinka.
I sleep, I wake, I break things.
Do C, mówiłeś, że C to ten drugi.
Aha, C, do C pinga.
Dobra, <laughs> wróć na midwave'a. Jak twój botlane cofa, to i, i widzisz, na przykład zaczynają cofać, to już nie ma co, wyczyść. Możesz w nią wejść, jak cię będzie próbowała ten, tylko pamiętaj, że ci przerywa z Q, nie? Okej.
They say I'm made of petricite.
Możesz udawać, że na przykład idziesz, tak jak teraz zrobiłeś, to możesz udawać, że chcesz rzucić to Q, nie? I wtedy E używasz i ona nie będzie unikała jakby.
Okej.
Tak jakby ustawiasz się tak, jakbyś chciał to... Dobrze, dobry trading. Tak jakby ustawiasz się tak, jakbyś chciał Q trafić we wszystkie, a wtedy w nią wchodzisz.
The guy that made me, he was pretty good, right?
Uważaj na Nocturna, bo jak go sfacecheckujesz, to ginie.
Możesz patrzeć na R-kę teraz. Nie idź na nią, bo przegrywasz. Jedynie, że ci pomoże. Okej. Daleko on jest jak coś, więc uważaj. Okay.
Tylko mała wymiana, nie? Malutka wymiana.
They made me to stop magic, and yet I hate when it's gone.
Nocturne ma R-kę zaraz, idź. Okay. Patrz tam Senna, zaraz R-kę może będziesz musiał, czy coś.
Da, da, da.
Coś się tam dzieje, coś się dzieje, nie musisz jeszcze. Oni go chyba zabiją. Dobrze. Midwave'a spuszuj, albo...
Nothing about it.
No, spuszuj. Tego Warda na przykład teraz niepotrzebnie e, czyściłeś. Tak jakby prawie...
Ten mecz wygramy na luzie.
No, no, no. Możesz cofnąć chyba.
Can someone
Masz item, nie?
Czy nie, nie bić wieży w ogóle?
pigeons out of my head?
Znaczy generalnie teraz nie jest tak bardzo opłacalne bicie, wiesz. Jest git, ale musiałbym ci powiedzieć, w których momentach.
Właśnie, bo ja, i wiesz co, ja widzę, że my w ogóle jak tu gramy, nie? To pierwszą rzecz, którą zauważyłem, to, że ani razu w ogóle wieży nie biłem, nie? A ja u siebie w grach zawsze do wieży i napierdalam wieżę, nie?
Tak.
Może to jest pierwsza rzecz, którą będę, na którą będę uważał.
Czy w early game'ie? No. E, użyj, w early game'ie nie opłaca się wież bić.
The best defense.
A później generalnie to zależy. Na przykład od tego, czy twoja drużyna coś robi. Tutaj na przykład powinieneś to Q takie fajne walnąć, co ci pokazywałem. Wtedy byś wszystkie od razu ubił miniony. Okej, spuszuj tego wave'a. I tam możesz patrzeć, co ten Malphite pinguje, bo coś ci ten Malphite tam. Yy, kanonik nie, nie zostawiamy, no. Okej. Okej, nie, uważaj, uważaj. Możesz tak stać, wiesz, czerwony, tak sprawdzać krzaki lekko. I patrz na Malphite'a, zobacz, ile tak Ven ma H P. Możesz zerkować, jak on zerkuje. No możesz mu spingować na przykład, żeby zerkował i patrz tam. Spinguj mu jeszcze raz, tak jest. I jak on zerkuje, to erkuj. Tak jest. Dobrze, byliśmy trochę za późno, ale jest git.
Tak, tak, no. Ale on, on chyba ją sam by najebał.
Teraz bij, bij towera, nie, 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 bij towera, kurwa. Już nie wracamy na mida. Jaki jest wave? Na midzie?
Yy, że on by chyba ją sam by ją najebał, nie? Czy nie?
Nie, nie, nie zabiłby jej, raczej uciekłaby.
Dałbym mu?
Generalnie jeśli był...
I co teraz? Niszczę tego wieżę i co teraz na przykład?
Bierzesz wave'a tego, co idzie, widzisz, tak jak twój wave idzie, tak samo enemy wave idzie pomiędzy towerami.
A on go nie bierze? Dlaczego?
No, no bo będzie, generalnie on go też bierze expa, nie? A przez to, że go nie bije jakby,
My wings, your
to masz większe tempo. Czyli jest szybciej na mapie on. On ci przerwie, więc musisz odejść.
one people
Ale wracać, tak?
Tu zrobiłeś błąd na przykład.
fifty galleon.
Tak, tak, cofaj dalej. Zrobiłeś błąd na przykład, że jak były te trzy miniony, nie? To zamiast do nich podchodzić z tym Q, to powinieneś się cofnąć, rzucić Q na full range'u.
Okej. No dobra.
Kup na, za tysiąc dwieście, no co składamy Lichbane'a, to kup do Lichbane'a coś. Albo buty, no to buty dawaj.
A buty?
No i dwa T kup. czterysta, czterysta.
No, just need someone to turn the pages.
I spinguj, że idziesz mida, niech idzie tam na topa ten skalniak.
Okej, pingi, komunikacja, porozumienie.
Ma, masz ten, ten masz, ten, portale, portale.
Aha, <laughs> kurwa, wydaje mi się, że dłużej wejdzie.
O kurczę. Ten, ten skalniak nie idzie na topa, kurwa. Spinguj mu, żeby poszedł stąd, że jest śmieciem czy coś. No, no wiesz, o co chodzi.
Jaha.
Spinguj. Okay. Spinguj mu help na topy zaraz. Kurczę, nie wiedziałem, że oni tu nie rozumieją.
Oni chyba sobie poradzą z nią.
Raczej ta. Ale nie masz co robić, więc możesz tak robić.
Tak, bo może będzie Nocturne.
I, i teraz na przykład możesz spingować do bota, żeby bot się cofnął. Okej. Uważaj na Nocturna i ten. Możesz tam na reda przejść. No, może będzie intowała, chociaż wątpię, ale... Dobra, idź na mida. Nie, ten, ten już nie będzie szła. Nie ma po co, bo ona przegrywa jeden na jeden. Nie, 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 portal. Do dołu, do dołu, do, do mida, do mida.
No myślałem, ja wiem, wiem, tylko myślałem, że tu jest Nocturne. A na dole jest.
A, nie, nie.
Myślałem, że tu go zultował.
Po, po, chyba po H P widać, gdzie jest? A nie wiem w sumie teraz.
A?
Nie wiem, chyba nie. Okej, spuszujemy tego wave'a jeszcze jednego. Nie idź do dołu, bo tam Nocturne był, czy nie?
Był?
Tak jakby, no puszuj wave'a. Dobre Q, tak jest. Piękne. Teraz generalnie jakbyś był jakiś...
Nie, taczka, dobra.
No, I F B P Pro byś był, to byś mógł zdejmować tą Gwen generalnie, ale jest za późno, więc możesz mid towera bić. Możesz tam uderzyć. Okay. I teraz na przykład patrz, jakbyś chciał uderzyć tego towera, nie? To ona pewnie by się z tobą biła. Okej. Ignite, ignite? Mogłeś ją ignite'ować. O! Wjeżdżaj w nią, tak jest, ma... Okej. Towera, towera, bo tu Nocturne zaraz będzie, więc nie gońcie.
Wow!
No nie gońcie za bardzo. Możesz mu pomóc? Ignite? Tak jest, uciekaj. Możesz odfleszować to, odfleszuj. Okay. Możesz zerkować stąd, jak potrzebujesz. Okay. Nie masz many.
Chciałem uratować Xin Zhao.
Musimy popracować nad ten, nad fleszami agresywnymi, bo nie widzę w tobie agresji w ogóle.
Ja zawsze flashuję do przodu, tylko dzisiaj jest lekcja, to jestem spokojny, naprawdę.
Co, co się dzieje?
Ja dzisiaj bardzo spo teraz spokojnie gram.
A, a, okej, okej, dobra, dobra, no.
Ja fleszę tylko do przodu, ino do przodu flash.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ale ten na przykład nie widziałeś, że ta Milio powinna zginąć tam wcześniej? Jak tak podchodziła, to jakby na ciebie trochę pluła, wiesz, o co chodzi?
No widziałem, ale myślę, że tu pierwszy towerek, nie róbmy scen. Jest fajna, bezpieczna gierka. Ten, ten build jest super.
Okej, okej, okej. Dobra, dobra, no, no. Te portale generalnie szybsze są, nie?
A wiesz, po drodze ktoś jeszcze będzie tutaj się kręcił, to może go spotkam.
No. Nie schodź tam, nie schodź tam, nie idź tam, nie idź, nie idź, nie idź. Do bota jak coś.
Czyli na mida puszować?
No tego wa- nie, nie, towera też nie dotykasz. Uderz tego wave'a i zejdź do bota.
Tylko wave'y, dobra.
Znaczy nie, to zależy, bo jeśli twój Xin Zhao byłby na przykład na enemy w dżungli, to wtedy agresywnie wjeżdżasz tam, nie? A teraz wave'a zejdziesz i Drake'a spinguj. Możesz czerwonego użyć tu gdzieś.
Pretty sure
A, to już nie potrzeba, bo widać.
Że tutaj na, na pinku tak, o, o, na przykład nie, nie musisz się z nim bić, ale widzisz, zatrzymałeś go, on już nie wie, co się dzieje.
<laughs> Tak, tak, zoning, yeah.
On, on teraz napisał, teraz wejdź do krzaka. On i po prostu stój sobie. Możesz wyjść na wave'a, wyjść na wave'a. Bo oni wtedy będą myśleli, że na przykład mogą cię zamknąć.
I'm not sure I understand.
Okej, możecie bić tego towera, bo oni intują. Uważaj, bo grzyba dostaniesz. Okej. Mogłeś go chyba zone-shotować generalnie.
A mogłem, no ale powiedziałeś uważaj, wiesz, że tak słucham cię, więc jest delikatne opóźnionko co jakiś czas, więc ja tą sekundkę zawsze mówię, wiesz, reakcji mam mniejszą.
No. Okej, okej, cofnij. Ale jak na przykład czujesz, że wiesz, że ci podchodzi taki śmieć i wiesz, możesz go jak tak karpia, to go kurwa czaśnij, nie? To nie ma co.
Jeszcze nie jestem taki...
A jeszcze nie czujesz buildu, okej, ale jak czuj...
Tej, tego, tej mocy takiej, nie wiem, aż aż tak mocny jestem, tak szybko.
Okej, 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 okej. Ale jak już czujesz, portal, portal do bota, dwa portale. Tego drugiego też możesz użyć.
I don't break easy.
O! Coś tam widzę nielegalnego na bocie. Nie! Nie! Co tam jest? Szczura widzisz! Zabij go!
Tak, tak, wiem, wiem, tylko patrzyłem sobie jeszcze tutaj, nie?
Nie, nie, dziab, dziabnij go!
Justice!
Goń go, goń go, e! Albo jak chcesz.
Come get some. We fly!
Nice. Co, siedzi ten Stormsurge, nie?
No to, to jest niesamowite, no ale Electrocute, to wszystko się tak łączy.
Ale czujesz na przykład energię, jak to wybucha tak.
Tak, tak, czuję, widać rozbłysk na ekranie, to się chce grać.
No. Dobra, dobra.
<laughs>
Masz R-kę za dziesięć, możesz następnego wave'a spuszczać i wtedy patrzysz. Okej, nic nie będziesz miał do roboty. Spuszujemy tego wave'a i...
I am not going back on the pedestal.
My cofniemy.
Not yet.
No i już możesz cofnąć w krzaku najlepiej.
Everyone stay put.
Te, teraz tak jak cofasz generalnie, to ci mogą przerwać.
Przypał, tak, tak, no ale zaryzykowałem.
No i kup ten item, idź na topa i teraz tego top towera weźmiemy, bo jesteśmy tempo ahead. Tempo ahead, czyli jakby jesteś przed przeciwnikami na mapie, tak, tak.
Topa idziemy?
Ten tower, widzisz ten tower? To jest sześćset golda. Pinguj tego towera, śmiecia. Że chcesz go.
Of what? I'm not so sure.
No. I teraz tutaj uważaj, ale generalnie powinno być git. Czerwonego użyj i tak powoli, wiesz, sprawdzaj krzaczki. O, zniszcz to! Halo!
Spokojnie, będzie wtedy wiedział, że tu jestem.
Dobra, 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 dobra. O kurczę, ty.
A teraz? Jest wysiadka.
Dobrze, ale szacuneczek. Podejdź pod golda. Chociaż dostaniesz stąd chyba. O, nie dostaniesz, ale it's fine.
Dobrze, ej, ale on jest nie, niesamowicie mocna jest ta postać, kurde.
No a. Ty, ale szacun, no, powiem ci, nie spodziewałem się tego. Masz rację, że jakbyś uderzył to ten.
Tak, bo by zobaczył mnie i by zapewne uciekał, chociaż pewnie na tych ligach właśnie tego nie ma.
A. <clears throat> No, kup to.
Co teraz? Nie, nic nie kupować, czy co?
No, możesz kupić.
Żabadon?
Nie no, albo, nie no. No, nic nie kupuj, pinka, pinka. Sorry, zgubiłem się w buildzie, bo myślałem, że lecimy w zonie, ale lecimy w Rabadona.
Jasne.
Do bota, patrz jak tam ten szczur ci bije towery.
O, poddali się!
Ale sam sobie.
Jest! Nice. Ale to było aż za łatwe, aż tak nudne to było.
<laughs> Ale patrz, następnym razem na przykład solo killujesz enemy mida pięć razy, bo już będziesz wszystko wiedział. Na tam...
Tak, ale stary, no to już... Ej, ej, naprawdę, bez beki, już dwie lekcje już kurwa tym Gario i, i, wiesz, to ten build w ogóle, wiadomo, pewnie połowę rzeczy nie zapamiętam.
Ale na Vex też ten build tak siada. Tylko...
Ale ten sam Star Sausage i Lichbane?
Na... Nie, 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 robisz y, Ludens, ale Ludens też jest teraz silny. I robisz Ludens Storm Surge i wtedy tak klepiesz.
No, powiem ci, masz jeszcze czas na jedną?
No ta, dawaj.
I jedną? Nie, bo ja tu widzę mojego bostera, znaczy mojego zioma, zioma właśnie się online zrobił. To będziemy grać z tym nowymi, ej, z tymi nowymi informacjami. <laughs> Kurwa, to niezniszczalny. Tylko że wiesz, ty mi mówisz, co mam robić.
A cztery?
Ty mi mówisz, co mam robić, dlatego, a jak pójdziesz, to będę znowu sam w tym pokoiku.